W porządku, odejdę. Ale pamiętaj o tym. Wstałem cicho, podniosłem karton i ruszyłem w stronę drzwi wejściowych. To były moje dwadzieścia siedem urodziny. To był dzień, w którym moi rodzice i młodsza siostra powiedzieli mi, musisz się wyprowadzić. Przez dwa lata co miesiąc oddawałem część swojej wypłaty. Mój dochód stał się częścią tego, co utrzymywało moją rodzinę na powierzchni, a jednak zamiast jakiejkolwiek oznaki wdzięczności, czułem się tak, jakby po prostu szukali wymówek, by mnie wyrzucić. Czas stanąć na własnych nogach, masz już dwadzieścia siedem lat. To nie jest twój dom. Jest nasz. Rozumiem. Odwróciłam się tylko raz i powiedziałam, cóż, rób co chcesz, ale jeśli później będziesz tego żałować, to będzie twoja wina. To była moja mała deklaracja wojny. Mam na imię Loren. Mam trzydzieści lat i pracuję jako pielęgniarka. Mam kochającego męża i wesołego pięcioletniego syna, Szanę. Życie było proste, ale pełne śmiechu. Przynajmniej do tamtego dnia. Do dnia, w którym mój mąż zginął nagle w wypadku i nigdy już nie wrócił do domu. Wtedy nie miałam nikogo, na kim mogłabym polegać, więc nie miałam innego wyjścia, jak wrócić do domu rodziców. To miało być tymczasowe. Chciałam tylko miejsca, w którym Sean i ja moglibyśmy przez chwilę poczuć się bezpiecznie. To było wszystko, czego chciałam. Ale dom moich rodziców był zimniejszy niż sobie wyobrażałam. Mój ojciec, Robert, zawsze był cichym człowiekiem, wiecznie powtarzającym swoje ulubione zdanie, zajmij się tym sam. Moja matka, Susan, dbała tylko o pozory i opinie sąsiadów, ale w środku ciągle doszukiwała się we mnie winy. Powrót do domu z dzieckiem. Co za wstyd. Naprawdę nie musiała tak mówić. Moja siostra Nicole, cóż, była typową nowoczesną młodą kobietą. dwadzieścia cztery. Idzie do college'u. Imprezowała każdej nocy z telefonem w ręku. Ilekroć dostała nową torebkę od projektanta, mówiła z jasnym, niewinnym uśmiechem. Ty też powinnaś sobie coś takiego kupić. W międzyczasie zastanawiałam się, jak pozwolić sobie na zakupy spożywcze dla mojego syna. Oboje rodzice patrzyli na mnie jak na kogoś obcego. Wiesz, nie obracamy pieniędzmi. Więcej gęb do wykarmienia nadwyręża budżet. Czesne Nicole też jest wciąż drogie. Będziesz więc musiał wnosić odpowiedni wkład do gospodarstwa domowego każdego miesiąca. Nie mogłem nic odpowiedzieć mojej matce. Rozumiem. Jako pielęgniarka ciężko pracowałam każdego dnia. Nawet na nocnych zmianach moja pensja ledwo starczała na podstawowe potrzeby. Ale byłam zdeterminowana dla dobra Shone. Ale prawie wszystko, co zarabiałam, szło na tysiąc dolarów, które co miesiąc przekazywałam rodzicom. Powiedzieli mi, że to na wydatki domowe, ale prawie nic nie zostawało dla mnie.
Nawet jeśli chciałem coś nowego lub potrzebowałem ubrań, rzadko było mnie na nie stać. Czasami musiałam nawet wstrzymywać się z zakupem rzeczy, których Sean potrzebował, gdy rósł. Ale w tamtym czasie nie znałam prawdy. Nikt nigdy nie powiedział mi, że mój ojciec odziedziczył spory majątek i był w rzeczywistości finansowo wygodny. Przekazywałam te tysiąc dolarów co miesiąc, bo tak mi kazano, nie dla siebie, ale dla mojego syna. To było moje jedyne wsparcie. Ale to wszystko było kłamstwem. Rodzice w kółko powtarzali mi, że finanse rodziny są napięte. Musimy oszczędzać, nie możemy sobie pozwolić na marnowanie czegokolwiek, mówili. Ale potem małe rzeczy zaczęły przykuwać moją uwagę. Moja matka zawsze nosiła stylowe ubrania i w każdy weekend wychodziła na lunch z przyjaciółmi. Mój ojciec kupił sobie nowy zestaw kijów golfowych i wydawał się wydawać dużo na paliwo do swojego samochodu. A przede wszystkim nie mogłem zignorować zdjęć, które Nicole publikowała w mediach społecznościowych. Podczas gdy ja starałem się odbudować nasze życie, moja siostra żyła jak księżniczka. Markowe stroje, drogie gadżety, wypady na zakupy. Pewnego dnia przyszła paczka dla Nicole. W środku znajdowała się zupełnie nowa, wysokiej klasy designerska torebka. W końcu ją mam. Czyż nie jest cudowna? Nicole przytuliła torebkę z rozmarzonym wyrazem twarzy. Brawo, Nicole. Musiałaś pracować na pół etatu, żeby ją kupić, prawda? Zapytałem bez zastanowienia. Nawet jeśli brakuje ci gotówki, ciężka praca na coś wyjątkowego to dobra rzecz. Nagroda za własny wysiłek jest ważna. Ale to, co wyszło z ust Nicole, zaskoczyło mnie. Co? Oczywiście, że nie. Dlaczego miałbym to robić? Nicole zmarszczyła brwi, jakbym powiedziała coś niedorzecznego i kontynuowała zupełnie niezrażona. Mama mi go kupiła, powiedziała. Ponieważ mamy trochę dodatkowych pieniędzy w budżecie, oto mały prezent dla ciebie. Niesamowite, prawda? Najwyraźniej było to bardzo trudne do zdobycia. Dodatkowe pieniądze. Przysmak. Coś we mnie pękło, ponieważ przez cały ten czas upierali się, że rodzina boryka się z trudnościami, że moja pomoc jest tym, co utrzymuje wszystko na powierzchni. Podczas gdy ja wlokłem się do bankomatu po nocnej zmianie. Aby przelać tysiąc dolarów na konto moich rodziców, oni kupowali markowe torebki dla Nicole. Nie chciałem w to wierzyć, ale to był dopiero początek. Tej nocy nie mogłam spać. Kiedy patrzyłam na śpiącą twarz Shane obok mnie, w mojej klatce piersiowej rozpętała się burza niepokoju. Dodatkowe pieniądze. Poczęstunek, czy tylko udawali, że mają kłopoty finansowe? Następnego niedzielnego poranka zeszłam na dół do kuchni. Moja matka czytała czasopismo, popijając herbatę. Ojciec siedział przy komputerze i coś pisał.
Dzień dobry, przywitałem się. Matka odwróciła się i uśmiechnęła. Dzień dobry. Nie zrobiłam dziś dla was śniadania. Powinny być jakieś resztki chleba z wczoraj, kropka Oczywiście. Tak było zawsze. Sean i ja zazwyczaj dostawaliśmy resztki lub musieliśmy radzić sobie sami. Kropka Ale tego popołudnia zobaczyłam coś, w co trudno mi było uwierzyć. Cóż, już wychodzę. Dziś wieczorem bufet z owocami morza. Nie mogę się doczekać, powiedziała moja mama z radością. Wrócisz jutro. Nie forsuj się. Dobrze. Mój ojciec uśmiechnął się, wręczając jej kluczyki do samochodu. Czekaj, bufet. Czy oni właśnie nie powiedzieli, musimy oszczędzać pieniądze, więc nie wychodzimy? Bez zastanowienia zapytałem, wychodzicie dziś na kolację? Zostajecie na noc? Tak, ale to tylko spotkanie starych przyjaciół. To nie jest marnowanie pieniędzy. A poza tym nie możemy sobie pozwolić na zabranie ciebie i Szanę ze sobą, wiesz? Mama powiedziała to z uśmiechem. Zimno powoli rozlało się po mojej klatce piersiowej. Mimo to nie mogłam się kłócić. Może byłam tylko współlokatorką. Nie, raczej żywą dojną krową. Kilka dni później wydarzyło się coś, co wszystko wyjaśniło. Przeglądając stos poczty na kuchennym stole, przypadkiem znalazłem broszurę biura podróży. Na okładce widniał luksusowy statek wycieczkowy i napis: ekskluzywny rodzinny rejs po Morzu Śródziemnym, osiem nocy, dziewięć dni. Kiedy ją otworzyłem, zobaczyłem nazwiska podróżnych: Robert Manin, Susan Manin, Nicole Manin. Nigdzie nie było wzmianki o mnie ani o Szawnie. Ręce mi zadrżały. Sean i ja zniosłyśmy tak wiele. Powtarzali, że nie mają pieniędzy. Wpłaciłam tysiąc dolarów, ograniczając wszystko, by pomóc. Ale ci ludzie wybierali się w rejs bez nas. To wszystko było kłamstwem. Wszystko było kłamstwem. W końcu zaakceptowałem rzeczywistość. Ludzie w tym domu tylko wykorzystywali moją dobrą wolę. Nigdy nie zamierzali nazywać mojego syna i mnie rodziną. Od tego momentu podjąłem decyzję. Sean, zdecydowanie się stąd wynosimy, szepnęłam cicho. Mój syn przytaknął mi z czystym, niewinnym uśmiechem. Ścisnęłam mocno jego małą dłoń. Moja walka już się rozpoczęła. Dwa tygodnie później nadeszły moje dwadzieścia siedem urodziny. Zanim wyszłam do pracy, Sean dał mi malutkie serce z papieru i powiedział: wszystkiego najlepszego, mamusiu. To było wszystko, ale wypełniło to moje serce tak bardzo, że przytuliłam się do niego, walcząc ze łzami. Po skończeniu nocnej zmiany.
Wróciłam do domu trochę wcześniej tego dnia. Kiedy weszłam do salonu, znajdowały się tam trzy nieznane mi kartony. Moje imię było na nich napisane dużymi literami markerem. Co to jest? Och te, odpowiedziała moja matka bezczelnym tonem. Loren, masz dziś dwadzieścia siedem lat. Jesteś teraz dorosła. To żenujące mieszkać tu jak darmozjad. I tak nie dajemy sobie rady, mając kolejną gębę do wykarmienia. O czym ty mówisz? Więc to oznacza, że musisz się wyprowadzić. Mój ojciec złożył gazetę i mówił tak, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Twoje urodziny to idealny czas. Wyprowadź się jutro rano. Znajdź swoje własne miejsce. Jesteś dorosły. Jeśli będziemy mieli o jedną pijawkę mniej, nasze finanse się poprawią. Coś we mnie pękło. Mówisz poważnie? Oczywiście. Nicole wychyliła głowę z kanapy. I o co chodzi z tą miną? Patrzcie, co poświęciłam. Płacisz tylko jeden zero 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 miesięcznie. Nie masz pojęcia, ile trudu włożyliśmy w to dla ciebie i twojego dziecka. Byłem oszołomiony. Przez prawie dwa lata co miesiąc płaciłam rachunki, brałam dodatkowe zmiany w weekendy i traciłam sen, by ich utrzymać. Zmusiłam Szanę, by radził sobie za mniej, a oni tak mi się odpłacili, starając się nie drżeć w głosie. Odpowiedziałam, dobrze, odejdę. Ale cokolwiek się stanie, nie mów, że cię nie ostrzegałam. Jasne, nieważne, dzięki, odpowiedziała Nicole, wyglądając na zadowoloną. Gdy ty i Sean odejdziecie, będziemy mogli cieszyć się rejsem w przyszłym miesiącu bez żadnych zmartwień. Nie powiedziałam nic więcej. Nie, nie mogłam. Po prostu wzięłam Szanę za rękę i po cichu wróciłam do naszego pokoju. Nasze rzeczy były już spakowane. Wszystkie moje ubrania, pamiątkowe zdjęcia, wszystko zostało wepchnięte do tych pudeł, bez mojej zgody, nawet mi o tym nie mówiąc. Byłam nikim więcej, jak tylko outsiderem. Tej nocy siedziałam na łóżku, bezsenna. Skulona blisko Shane. Księżyc w pełni wisiał spokojnie na niebie za oknem, ale ja już nie płakałam. Nie z frustracji, nie ze złości, nie ze strachu. Wszystkie te uczucia zamieniły się w jedno, niezachwiane postanowienie. Udowodnię, że się mylą. Ty i ja zasługujemy na szczęście. Patrząc na śpiącą twarz Shane, złożyłam małą przysięgę. Następnego ranka zabrałam Shanę i opuściłam ten dom. Sąsiad pozwolił mi wynająć mały pokój na jakiś czas, a ja radziłam sobie z dnia na dzień, kontynuując pracę jako pielęgniarka. Mieszkanie było małe i stare. W nocy rury głośno jęczały, ale znalazłam pewien komfort w tej małej przestrzeni. Przede wszystkim byłam po prostu wdzięczna, że mogłam spać obok Shane, nie musząc się nikogo obawiać. Oczywiście życie nie było łatwe. Mimo że miałam więcej swobody niż wtedy, gdy płaciłam tysiąc dolarów miesięcznie po czynszu.
Codziennych wydatkach i opłatach za opiekę nad Seanem nie zostawało mi prawie nic. Mimo to starałam się iść naprzód. Pewnego dnia znalazłam w skrzynce pocztowej nieznaną mi kopertę. Na rogu widniało logo kancelarii prawnej. Adres był napisany odręcznie do pani Loren Brown. Co to jest? W środku znajdowały się dokumenty dotyczące testamentu mojej babci, Helen Brown, matki mojej matki, która zawsze była dla mnie miła jako dziecko. Kiedy odeszła kilka lat temu, moja matka powiedziała mi, że nie zostawiła żadnego spadku. Jej testament wyjaśnił Loren. Ten dom należy do ciebie i Shone. Nie martw się o swoich rodziców. Nie mają prawa do tej nieruchomości. Akt notarialny został już przekazany. Proszę postępuj zgodnie z instrukcjami mojego prawnika. Dołączona była kopia rejestru nieruchomości z nazwiskiem, w które trudno mi było uwierzyć, właściciel Loren Brown. Ten adres? To mój dom rodzinny. To słowo wymknęło mi się z ustęp, sprawdziłem dokumenty jeszcze raz i jeszcze raz. To nie była pomyłka. Ten luksusowy dom, w którym wciąż mieszkali moi rodzice i Nicole, był na moje nazwisko. Natychmiast zadzwoniłem do prawnika, którego wizytówka była dołączona. Pani Helen Brown przeniosła własność na ciebie, zanim zmarła. Dom jednorodzinny, w którym obecnie mieszkają twoi rodzice, prawnie należy do ciebie. Zaniemówiłem. Ten dom należy do mnie, wciąż otrząsając się z szoku, wyjaśniłem swoją sytuację. Adwokat zaśmiał się nieznacznie. Rozumiem. Najprawdopodobniej twoi rodzice nie mają o tym pojęcia. W majątku pani Helen Brown nie było żadnego oczywistego spadku. Prawdopodobnie dlatego twoi rodzice założyli, że proces dziedziczenia został zakończony i nadal mieszkali tam bez podejrzeń. Więc nigdy nawet nie sprawdzili tytułu własności, zapytałem. Dokładnie. Kilka miesięcy przed śmiercią pani Helen Brown przeniosła dom na twoje nazwisko. Nie informując o tym reszty rodziny. To do niej podobne. Moja babcia, cicho, ale pewnie zostawiła mi to, co naprawdę ważne. Najwyraźniej nie zamierzała, aby oni mieli ten dom. W testamencie wyraźnie zaznaczyła, że nie zasługują na to, by go odziedziczyć. Odetchnąłem głęboko. Więc co zrobisz? Zapytał cicho prawnik. Jako właściciel musisz zdecydować o kolejnych krokach. Możesz nadal pozwalać rodzicom tam mieszkać, zaoferować przeniesienie tytułu własności lub sprzedać dom. Z prawnego punktu widzenia wszystko zależy od ciebie. Wszystkie wybory należały do mnie. Co stanie się z tym domem? Nikt oprócz mnie nie mógł o tym zdecydować. Po długim wydechu powiedziałem, chciałbym go sprzedać. To coś, co muszę zrobić, aby zacząć życie od nowa. Prawnik w milczeniu skinął głową na moje słowa. Zrozumiałem. Rozpocznę proces sprzedaży w twoim imieniu. Obecna wartość rynkowa wynosi około dziewięćset dwadzieścia zero zero zero. Lokalizacja jest doskonała, więc spodziewam się Że szybko znajdziemy kupca. Spokojnie zaczął przygotowywać niezbędne dokumenty. Gdy na to patrzyłem, poczułem, że ciężar w mojej klatce piersiowej w końcu zaczyna znikać. Wreszcie byłem wolny od łańcuchów zwanych rodziną, które wiązały mnie od tak dawna. Podczas gdy sprzedaż dobiegała końca, wzięłam Shonę za rękę i przeniosłam się do innego stanu, nowego środowiska, nowego życia. Nie było efektownie, ale po raz pierwszy poczułam, że naprawdę żyję dla siebie. Dokładnie tydzień później, gdy w świetle poranka robiłam naleśniki dla Shone, otrzymałam na swój telefon e-mail od prawnika. Aktualizacja. Sprzedaż brązowej rezydencji została zakończona. Nieruchomość została sprzedana za cenę wywoławczą wynoszącą dziewięćset dwadzieścia zero zero zero. Nowi właściciele mają się wprowadzić w przyszłym tygodniu. Przez chwilę wpatrywałem się w ekran, nie mogąc się ruszyć. Nieruchomość naprawdę została sprzedana. Ten dom nie należał już do nich. Wypełniło mnie ciche poczucie spełnienia. Nie chciałem nikogo skrzywdzić. Po prostu skorzystałem z przysługującego mi prawa do ochrony siebie i mojego syna. Mimo to czułam, że długie, zimne dni, które spędziłam w tym domu, w końcu miały sens i naprawdę dobiegły końca. Odłożyłam telefon i przyniosłam naleśniki na miejsce Shone. Mamo, jaki dziś dzień? Hmm, powiedziałabym, że to bardzo wyjątkowy dzień, odpowiedziałam mu z uśmiechem. Kilka dni później dom Manningów odwiedził agent nieruchomości w garniturze. Chcąc spędzić więcej czasu z Shaunem, sam nie poszedłem, więc później usłyszałem od agenta, który był obecny, co następuje. Państwo Manning, oto oficjalne zawiadomienie dotyczące aktualnej własności nieruchomości, która została sprzedana za pośrednictwem naszej firmy. W ten sposób przekazali oficjalne pismo i kopię aktu notarialnego. Co? Sprzedana? Kto by coś takiego zrobił? Twarz mojej matki zmieniła kolor, gdy tylko przeczytała dokument. Ta nieruchomość jest teraz własnością pani Loren Brown. Nawet jeśli jesteście rodziną, przebywanie tutaj bez zgody właścicielki jest uważane za bezprawne zajmowanie. Obawiam się, że jeśli nie wyprowadzicie się w ciągu dziesięciu dni, będziemy musieli podjąć kroki prawne. To niedorzeczne, krzyknął mój ojciec, ale agent kontynuował spokojnie. Ta sprzedaż została sfinalizowana zgodnie z oficjalnym aktem notarialnym i wszystkimi właściwymi procedurami prawnymi. Jeśli masz jakiekolwiek zastrzeżenia, skontaktuj się z kancelarią prawną wymienioną tutaj. Jednakże, jeśli nadal będziecie zajmować ten lokal, proszę zrozumieć, że możecie podlegać roszczeniu o odszkodowanie z tytułu bezprawnego zajmowania lokalu. Loren zrobiła to za naszymi plecami. Ręce mojej matki drżały. Nicole stała w wejściu z otwartymi ustami. Było jasne, że żadna z nich o niczym nie wiedziała.
Ale właśnie takie podejście wybrałam. Nie atakować ich krzykiem czy obwinianiem, ale skonfrontować ich z rzeczywistością za pomocą prawa i faktów. To była moja odpowiedź. Nawet po otrzymaniu oficjalnego zawiadomienia od agenta nieruchomości, moi rodzice zdawali się myśleć, że to tylko jakaś groźba. Jak Lauren, nasza własna córka, mogła sprzedać nasz dom za naszymi plecami? To oburzające. Złożę skargę do prawnika. To był dom mojej matki. Wiesz, ile dekad tu mieszkaliśmy, rozpaczliwie protestowali, ale prawo było bezlitosne. Minęło dziesięć dni i w końcu nowi właściciele przyjechali z ciężarówkami do przeprowadzki. Hej, chwileczkę. Nigdy nie zgodziliśmy się na wyprowadzkę, krzyknął mój ojciec podniesionym głosem. Ale było tak, jakby nikt z obecnych nawet go nie usłyszał. Za bramą stały zaparkowane dwie duże ciężarówki. Pracownicy firmy przeprowadzkowej bezszelestnie wnosili do domu meble, urządzenia i dywany. Przedmiot po przedmiocie rzeczy nowego właściciela znikały w środku. A ta sofa jest na liście do utylizacji, prawda? Dobrze, pozbędziemy się jej. Załatwione. Stoły w salonie popękały. Wyrzucę ją razem z resztą. Meble, które wypełniały ten dom przez lata, były ładowane na ciężarówki jak śmieci. Hej, to nasz stół w jadalni. Nie dotykaj go bez pozwolenia, zaprotestowała moja matka. Ale przeprowadzający kontynuowali swoją pracę, nawet na nią nie spojrzawszy. Potem, kto wam pozwolił, zaczęła krzyczeć. Ale w tym momencie elegancki, czarny, luksusowy S U V cicho podjechał pod bramę. Wysiadła z niego stylowa kobieta w średnim wieku w twedowym żakiecie Chanel. Za nią stał pudel z naszyjnikiem z pereł i dostojny mężczyzna, który wyglądał jak kamerdyner. Ojej! Wnętrze jest jeszcze bardziej przestarzałe, niż sobie wyobrażałam. Wszystko wymaga remontu. Zajmij się tym, proszę, powiedziała do lokaja, zdejmując okulary przeciwsłoneczne i celowo rozglądając się po pokoju. Co? Poprzednia rezydencja? Wciąż tu jesteś. Akt notarialny został już przeniesiony, a termin wyprowadzki już dawno minął. Kropka, ale ale nie możesz tak po prostu nas tym zaskoczyć. Zrzucić to na was. Uśmiechnęła się drwiąco. Powiadomienie powinno było dotrzeć ponad miesiąc temu. Jeśli nie umiesz czytać, mam ci je przeczytać na głos tu i teraz? Lokaj bez słowa wyjął z torby akt notarialny i zawiadomienie o eksmisji, po czym zaprezentował je moim rodzicom. Brakowało im słów. Ich usta drżały, ale nic z nich nie wychodziło. I dodała kobieta, zwracając się do jednego z przeprowadzających się, możecie pozbyć się wszystkiego z tego pokoju. Nie znoszę używać mebli, których dotykali inni ludzie. Zrozumiałem. Zajmiemy się tym zgodnie z listą porzuconego mienia. Czekaj, nie możesz, tato, przestań. Zadzwonią na policję. Nicole z bladą twarzą szarpnęła ojca za rękaw. Próbował powiedzieć coś więcej.
Ale w jego głosie nie było już siły. Musiał już zdawać sobie sprawę, że nic, co powiedzą, niczego nie zmieni. Moja matka po prostu stała tam, oszołomiona, patrząc, jak ich rzeczy są wynoszone z przedpokoju. Jej ulubiona sofa, zestaw jadalny, duża roślina doniczkowa z salonu, a potem, proszę, tylko nie to, proszę, nie zabieraj tego, zawołała, gdy przeprowadzający się zbliżyli się do małej półki ze zdjęciem mojej babci, Helen. Jeden z pracowników rzucił okiem. Ta mała półka może być traktowana jako osobista pamiątka i pozostawiona dla ciebie, powiedział cicho. Moja matka podeszła i przytuliła ramkę ze zdjęciem do piersi. Mój ojciec zebrał kilka wędek z garażu, a Nicole zbiegła na dół, ściskając torbę ze swojego pokoju. To było wszystko, co im zostało. Wkrótce pierwsza ciężarówka była pusta, a meble nowego właściciela zostały rozmieszczone w pokojach. Wnętrze domu już nigdy nie będzie wyglądało tak, jak w ich wspomnieniach. Następnie, stojąc w drzwiach, kamerdyner zwrócił się do całej trójki spokojnym głosem. Dziękuję za współpracę. Klucze nie będą już potrzebne, więc zabiorę je teraz. Proszę o opuszczenie lokalu. Na te słowa mój ojciec w końcu padł na kolana. Helen, ta stara jędza. Jak mogła nam to zrobić? Mój ojciec jęczał, podczas gdy moja matka stała w milczeniu u jego boku, ściskając ramkę ze zdjęciem i patrząc w niebo. W końcu, głosem ledwo przekraczającym szept, mruknęła. Może to tylko zemsta za to, co zrobiliśmy Loren. Nie powiedziała tego tak, żeby ktokolwiek usłyszał, tylko tak, jakby mówiła do siebie. Nicole wzdrygnęła się na jej słowa. Zapadła nad nimi cisza. To było tak, jakby wszystkie kłamstwa i utyskiwania, które gromadziły przez lata, w końcu się spełniły. Minął około miesiąc, a ja w końcu przyzwyczaiłem się do życia w małym miasteczku, w którym zacząłem od nowa. Pewnego dnia do skrzynki pocztowej w moim mieszkaniu dotarł list. Nadawcą, napisanym starannym pismem, była Susan Manen, moja matka. Droga Loren. Wciąż nie mogę pogodzić się z tym, co się stało. Minęło kilka dni, odkąd wszystko zmieniło się tak nagle i na początku byłam przytłoczona dezorientacją, złością i szokiem. Ale teraz zdałem sobie sprawę z czegoś naprawdę ważnego. Powinnam była posłuchać cię wcześniej, jak ciężko pracowałaś i jak bardzo starałaś się chronić Szanę. Przez długi czas wykorzystywaliśmy twoją dobroć. Zamiast po prostu powiedzieć dziękuję, gdzieś po drodze zaczęliśmy traktować to tak, jakby było to naturalne. Bardzo żałuję, że zrzuciliśmy na twoje barki ciężar pieniędzy, czasu i zmartwień. Teraz Nicole zaczęła pracować na pół etatu i stopniowo uczy się stawać na własnych nogach. Twój ojciec w końcu zaczyna akceptować rzeczywistość. Jeśli kiedyś na to pozwolisz, chciałabym znów zobaczyć słodki uśmiech Shane. Upiekę twoją ulubioną szarlotkę i będę czekać na ciebie z całego serca. Naprawdę mi przykro. Dziękuję, z miłością, mamo. Delikatnie zamknęłam list, czując, Jak w mojej piersi rozkwita ciche ciepło. Nie oznaczało to, że mogłam im wybaczyć, ale czułam, że w jej słowach była prawdziwa życzliwość dla kogoś innego. Dziękuję, mamo, wyszeptałam, uśmiechając się lekko, gdy patrzyłam przez okno na zachód słońca. To nie był smutek czy złość, ale małe światełko nadziei na przyszłość, które rozświetliło moje serce w tamtej chwili. Minęły trzy lata i Sean skończył osiem lat. Teraz mieszkamy w małym domku, który kupiłam za pieniądze ze sprzedaży domu mojej babci. Jest stary i mały, ale wystarczający dla nas dwojga. Zadbane drewniane podłogi skrzypią, ale jest w nich ciepło. To miejsce naprawdę stało się naszym domem. Na podwórku, otoczonym białym drewnianym płotem, kwitną sezonowe kwiaty. W naszym małym ogródku uprawiamy zioła i pomidory koktajlowe. W dni powszednie pracuję jako pielęgniarka w pobliskim szpitalu, wracając do domu między nocnymi zmianami. Praca jest ciężka, ale nic nie znaczy dla mnie więcej niż to, że pacjenci mówią: dziękuję. W weekendy spędzam czas z innymi mamami z sąsiedztwa. Za każdym razem, gdy przynoszę domową szarlotkę, wszyscy mówią, ciasto Loren jest najlepsze. Czas spędzony na udoskonalaniu przepisów, których nauczyłam się na zajęciach z gotowania lub na wyrabianiu ciasta z szawnem, to czyste szczęście. Każdego ranka, gdy zbieram zioła w ogrodzie, wracają do mnie słowa mojej babci. Ludzie świecą najjaśniej, gdy pomagają sobie nawzajem. Tak jak mówiła z uśmiechem, teraz raz w tygodniu jestem wolontariuszem w lokalnym centrum seniora. Czas spędzony na rozmowach i wspólnej pracy z osobami starszymi to skarb, którego nic innego nie jest w stanie zastąpić. Niedawno znajoma, którą tam poznałam, zrobiła na drutach szalik dla Shany, który przyda mu się, gdy zacznie szkołę podstawową. Ten cichy krąg pomagania sobie nawzajem rozprzestrzeniał się w naszym mieście. Mamo, co dziś na obiad? Hmm, może zrobię twoje ulubione klopsiki? Nawet te małe. Zwyczajne wymiany wypełniają mnie poczuciem niezastąpionego szczęścia. Zgodnie z życzeniem mojej babci żyję chroniąc to, co naprawdę ważne. Oznacza to uśmiech Shany, siłę, by wierzyć w siebie i życzliwość, by dotrzeć do innych w potrzebie. Czasami wciąż dostaję e-maile lub listy od mojej matki, tylko jedną linijkę. Następnym razem upieczmy razem szarlotkę, wystarczy, by rozgrzać moje serce. Może nie jest to idealne pojednanie, ale czuję, że dystans między nami powoli się zmniejsza. Siadam na ławce w ogrodzie, obserwując, jak niebo zmienia kolor na oliwkowy i biorę głęboki oddech. Naprawdę nam się udało, prawda? Sean siedzi obok mnie, ściskając moją dłoń. To szczęście nie zostało mi dane przez nikogo innego. To coś, co wybrałam, coś, co zbudowałam własnymi rękami. Bez względu na to, jakie wiatry mogą wiać w przyszłości, nie zachwieję się. Będę pielęgnować naszą przyszłość jako silna kobieta, pielęgnując życie, które zbudowałam z moim synem.